Cześć, witam serdecznie.
Cześć, witamy.
Dzisiejsze wideo rozpoczyna całkiem nową serię na tym kanale, która być może co po niektórych zaskoczy, ponieważ będziemy razem z Emanuelem odczytywać wybrane fragmenty Biblii, właściwie konkretnie będzie to Ewangelia, będziemy się skupiać przede wszystkim na nauczaniu Jezusa. Do tej pory spotkaliście się z krytyką biblijną z mojej strony. Jeżeli wejdziesz w zakładkę playlisty, zobaczysz, że istnieją już takie playlisty na, na tym kanale, jak czy Biblia pochodzi od Boga, od człowieka, czy od szatana. Są także inne playlisty, takie jak na przykład w ogóle, czy Bóg istnieje, definicja słowa Bóg, a jak również czy katolicyzm jest moralny. Tak więc na temat religii, na temat chrześcijaństwa, na temat Biblii dużo już zostało powiedziane na, na tym kanale i przeważnie w sposób raczej krytyczny. Natomiast dziś chcę rozpocząć nową serię, w której będę przedstawiała pozytywne strony chrześcijaństwa, ponieważ jestem eks-chrześcijanką, nie zamierzam się wypierać tego, co ukształtowało moją osobowość. Bardzo sobie cenię niektóre elementy filozofii chrześcijańskiej, niektóre elementy nauczania Jezusa. I w tej właśnie serii będę chciała przekazać wam to, co najlepsze. Co więcej, będę chciała wykazać, że co do sposobu myślenia, co do mindsetu, że tak powiem, współczesnym językiem, filozofia Jezusa, jego nauczanie są na wskroś wegańskie. Co więcej, moim zdaniem jest to lepsza nawet wersja weganizmu od tego weganizmu ateistycznego, lewicowego. Niestety często nawiązującego do ideologii woke. Muszę wyznać coś jeszcze. My już przed chwilą nagraliśmy to wideo. Przed chwilą godzinę <laughs> prawie o tym rozmawialiśmy razem z Emanuelem. I niestety nieprzyjemna sytuacja. Kamera w ogóle nie chciała prawidłowo sfokusować. Całe wideo, całe nagranie jest zamglone. My już jesteśmy troszkę zmęczeni rozmawianiem o tym, a teraz powtarzamy niejako od początku. Dlatego być może ja fragmenty wkleję z tego wcześniejszego nagrania, tego, które przed chwilą nagraliśmy, czyli być może będę przeplatać z tymi takimi zamglonymi nagraniami, żebyśmy nie musieli zupełnie wszystkiego powtarzać. Podczas montażu zobaczę, czy to w ogóle się jedno z drugim klei, czy da się to zrobić. Emanuel nie zna za bardzo Biblii. Właściwie co ty wiesz na temat Biblii?
O Łazarzu. Łazarzu było trendowatym.
Czyli znasz jakieś fragmenty, ale generalnie negatywny stosunek masz, prawda? Do Biblii i do Kościoła.
Tak, oczywiście. Jasne.
Jesteś generalnie wręcz uprzedzony, prawda? Czasem tam się zaczytujesz w tych księgach Starego Testamentu, bardzo cię to bulwersuje. Powiedz, jakie są twoje generalne odczucia na temat Kościoła, na temat Biblii?
A dla mnie to jest takie makabryczne, barbarzyńskie. Te zapiski są.
Mhm. Znaczy zapiski te ze Starego Testamentu, które już znasz, które wiesz, że dotyczą zwierząt.
Tak, takie, takie bardzo nie do pomyślenia się wydają, że, że to miałoby służyć jako taka ofiara, też taka przebłagalna, na przykład, czy jakaś takie święte jakby to miało być.
Czyli bulwersuje ciebie to, że przemoc, bo składanie ofiary jest przemocą, że, to, że jest uświęcona, tak?
Przemoc i poza tym przemoc. I poza tym też przemoc normalna, taka przemoc codzienna, nawet taka wśród duchownych, jakichś księży.
Ale poczekaj, to teraz się odbiłeś od Biblii, teraz mówisz o współczesnym Kościele, czyli,
To nawet między, między na przykład księża i na przykład y, dzieci jak traktują.
czyli teraz już nie mówisz o Biblii, mówisz o tym, że również bulwersuje cię, co robi Kościół, znaczy ludzie Kościoła współcześni.
Tak, tak, to również, to również, ale nie wiem, czy to można tak też podpiąć, ale też tak wspomniałem.
No pod Biblię tego nie można podpiąć.
Ale tak wspomniałem przy okazji, że zło takie.
Widzisz zło po prostu w, w Kościele, ale widzisz je troszeczkę z dystansu, bo ty jakoś nie masz takich bezpośrednich i bliskich kontaktów z Kościołem. Sam nie masz.
Ja bliskich nie mam, ale faktycznie widziałem na filmach takie sytuacje różne w filmach. Zakonnice czy jakieś sierocińce zresztą.
Dobrze, czyli twoja wiedza na temat Kościoła jest taka, po pierwsze, nie jest bezpośrednia, nie jest to twoja znajomość taka z autopsji i no jest w dużej mierze też oparta na fikcji, bo jeżeli ty opowiadasz o jakichś tam filmach, być może horrorach nawet, no to są...
Nawet nie horrory, to nawet były jakieś normalne troszeczkę dramaty, ale takie, takie właśnie ukazujące, że tam na przykład się znęcały zakonnice.
Dobrze, ale czy to były filmy na faktach, czy fikcyjne?
I, na, i fikcyjne, i też jakieś na faktach, gdzieś jakieś reportaże typu tam na przykład gdzieś jakieś, nie wiem, Sekielskich czy coś, takie rzeczy.
Aha, no też taki głośny film Spotlight, prawda, który jest na faktach.
Tak, no na przykład, tylko nie mów nikomu.
Czyli po prostu twoja wiedza na temat Kościoła, teraz mówiłeś akurat o Kościele, jest taka typowa jak dla przeciętnego Polaka, który nie jest z Kościołem związanym, a dowiaduje się o różnych jakichś nieprawidłowościach i, i bardzo ciebie to bulwersuje, ale też nie możesz zapomnieć, że jednak jakieś tam pozytywne chyba wspomnienia masz. Pamiętasz, jak pewien zakonnik nam urządził wręcz w czasy.
Tak, tak, wyjątkowy był.
Czyli znałeś bardzo fajnego zakonnika, który, który nawet wiele dla ciebie...
Tak, tak, tak. No na pewno są lepsi, są lepsi.
Czyli jednak dopuszczasz to, że to są osoby lepsze i gorsze, prawda?
Tak, oczywiście.
Ale przede wszystkim masz małą wiedzę na temat Biblii, na temat nauczania Jezusa i myślę, że w ramach tej serii też chcę synowi przekazać to, co sama osobiście uważam za cenne, to, co mnie ukształtowało, to, co za ce- uważam za cenne w ramach chrześcijaństwa i w ramach nauczania Jezusa. Przyznam, że mocno mnie to rozbiło, że tak brzydko nagrała się nasza rozmowa, bo jednak rozmowa przed kamerą zawsze wiąże się z pokonywaniem stresu. Dlatego dziś już nie będę montowała dalszego ciągu tego długiego materiału omawiającego konkretny fragment Ewangelii, tylko w tym pierwszym, wstępnym odcinku krótko opowiem o pierwotnych przyczynach mojego odejścia od Kościoła. Bo zupełnie inaczej mogłabym przedstawiać zarzuty w tej chwili, mając już nieco więcej wiedzy oraz perspektywy etyki wegańskiej, a co innego wzbudziło moje wątpliwości kilkadziesiąt lat temu.
A od kościoła odeszłam już przed urodzeniem Emanuela, przez co, jak widzicie, on nie został wychowany w duchu wiary katolickiej i ma nikłą wiedzę na temat chrześcijaństwa. Otóż od okresu wczesnej nastolatki bardzo głęboko angażowałam się w religię. Fakt, że z przerwami, niemniej były to długie, kilkuletnie okresy, w których angażowałam się totalnie i chciałam realizować zalecenia w stopniu absolutnym. Oczywiście w stopniu <laughs> absolutnym odbiło się to na mojej seksualności. Ostatnio nagrałam, opublikowałam filmik na temat aseksualności, który wzbudził wiele kontrowersji, a we mnie samej wzbudził lawinę burzliwych emocji i też oburzenia. Sugerowano mi, że brak czucia nie jest żadnym problemem dla osób aseksualnych. Wspominano także o różnicy między faktyczną aseksualnością a stłumioną seksualnością. A ja jestem ciekawa, w jaki sposób młoda kobieta, która nigdy nie zaczęła jeszcze nawet odczuwać pociągu, nie zaczęła czuć swojego ciała, nie zna tych uczuć, jak ona ma odróżnić, czy nie czuje, bo całkowicie to stłumiła, zanim to w sobie rozwinęła, czy też nie czuje z natury, bo jest takiej orientacji. I czy w ogóle istnieje taka natura zwierzęca? Czy w ogóle istnieją zwierzęta aseksualne? Całe moje szczęście, że za mojej młodości nie istniał jeszcze ruch L G B T i nikt nie próbował mi wmawiać, że tragiczna sytuacja, w jakiej się znalazłam, czy też w jaką zostałam wpędzona, jest naturalna i że muszę się z tym pogodzić, że po prostu taka jestem. Popęd bardzo łatwo jest zniszczyć i bardzo trudno go odbudować. A przestrzeganie przykazań, regularne spowiadanie się i przymus żalu za najdrobniejszy przejaw żywej seksualności mogą wyrządzić nieodwracalne szkody w psychice. I znów pytanie do aktywistów aseksualności, obrońców aseksualności. Jak odróżnić brak pociągu spowodowany tym, że seksualność nigdy się jeszcze nie rozwinęła, od tej innej postaci lansowanej przez nich wrodzonej aseksualności? Zapewniam was, że ani seksuolog, ani psychoterapeuta nie są w stanie tego odróżnić, rozpoznać, a już tym bardziej tego leczyć. I tak, kiedy się zorientowałam, w jak tragicznym jestem położeniu, po tym jak już zrezygnowałam z aspiracji zostania w zakonie, podjęłam dwa postanowienia. Po pierwsze, zrobić wszystko, aby rozbudzić w sobie zdolność czucia w ciele. Czyli moja ciężka praca zorientowana była na proces przeciwny do moralności narzucanej przez religię.
Kościół nakazuje spowiadać się i żałować każdego przejawu seksualności. Podczas gdy ja wprost przeciwnie weszłam na ścieżkę bardzo trudnego procesu uczenia się tych nieznanych, grzesznych uczuć. Po drugie, w tamtym czasie czułam, że skoro nie jestem w stanie utrzymać udanego związku i być może nigdy mi się to nie uda, bo nie miałam żadnej gwarancji, że uda mi się nauczyć moje ciało czuć to, co kobieta powinna normalnie odczuwać, to przynajmniej winna jestem przekazanie życia. Takie wtedy było moje dogłębne przekonanie. Do dziś bardzo kocham życie i jestem za nie bardzo wdzięczna. I uważałam w tamtym czasie, że moim moralnym obowiązkiem jest odwdzięczenie się przez przekazanie życia dalej. Nikt tego nie może zrobić za mnie. Bo jeżeli zrobi to inna kobieta, to to będzie inne życie. Nikt inny nie urodzi mojego dziecka, tylko ja mogę to zrobić. Więc nie mogę się oglądać na innych. Do głowy wtedy mi nawet nie przyszło, że mogę urodzić dziecko chore, które nie będzie aż tak szczęśliwe i wdzięczne za życie jak ja. W każdym razie w tamtym momencie, w duchu powinności moralnej i też faktycznie mając silny instynkt macierzyński, poczęłam dziecko. I znów, w myśl doktryny katolickiej, musiałabym się spowiadać z tego aktu. A ja czułam, że nie jestem w stanie spowiadać się i żałować czegoś, co do czego czułam, że było to moim obowiązkiem moralnym. Co więcej, za grzech uznane zostałoby nie urodzenie dziecka. Nikt nie kazałby mi się spowiadać, że urodziłam dziecko. Musiałabym się spowiadać z aktu prokreacji. Problem jednak w tym, że jak miałabym urodzić dziecko bez aktu prokreacji? W konfesjonale mój grzech zostałby zakwalifikowany jako grzech nieczystości. I znów problem. Po pierwsze, ja filozoficznie byłam na ścieżce poszukiwania czegoś, co tam było tak brzydko nazywane nieczystością. A ja psychologicznie oczyszczałam się od negatywnego myślenia o tym, czego właśnie chciałam się nauczyć. Co więcej, ja tego jeszcze nawet nie miałam, jeszcze tego nie poznałam, a już miałam żałować. Dopiero tego poszukiwałam. I jeszcze wiele lat zajęły mi te poszukiwania. Czułam, że gdyby w taki sposób typowy podejść do tego aktu spowiedzi, popełniłabym całkiem inny grzech, grzech kłamstwa, ponieważ mój akt prokreacji nie był aktem seksualnym, był czystym aktem prokreacji. A kiedy dziecko już się urodziło, jak miałabym nazwać go grzechem? Jak spowiadać się z urodzenia syna? Jak żałować czegoś takiego? Takie mniej więcej były moje pierwotne przyczyny odejścia od Kościoła.
Do dziś mam do chrześcijaństwa i do, oczywiście do Pisma Świętego i do Kościoła ambiwalentny stosunek. Wielokrotnie już się wypowiadałam krytycznie, ale chcę także w tej odrębnej serii mówić o pięknych stronach chrześcijaństwa i o też pewnej mądrości, która płynie z nauki Jezusa i w pewnym sensie, w pewnym stopniu jest ona unikatowa. Dlatego warto to <laughs> przeanalizować, się nad tym pochylić, nawet jeżeli jesteś ateistą, ateistką. Ja już dziś dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.